Kafel.
Stary w domu jest?
Masz, nagrywa już, nagrywa kafel.
Co?
Twój stary w domu jest?
Chyba tak, a czemu pytasz? Czemu pytasz?
Fajna adrenalinka, nie?
E.
Bo może bym z nim pojechał do tego.
Gdzie?
Znaczy to skrzynię, niech on je obejrzy.
Kiedy?
Dzisiaj.
Ale do kogo?
No do tego.
Do kogo?
No do tego siedlisk.
O kurwa!
Do lasu, nie?
Jeszcze dwa te.
Wiem.
Nie myśl, od razu skacz, nie myśl. Tak, skacz dawaj.
Zapauzuję.
Weź kurwa, nagraj.
Czekaj, czekaj, związałem, tak.
Felek, stań koło tego, zobaczymy porównanie, kurwa.
Daj mi się troszeczkę.
Nawet biciak.
No zaczekaj!
Jaki idiot.
O stąd nagrać, zajebisty widok.
No nie? Trzymaj ty.
To zaraz tam wejdę.
Nagrywasz już?
No.
No kur...
Kurwa, go nie może złapać tego.
Wiesz, jaki to jest kurwa stres? No.
No kurwa właź tam, skacz.
I od razu skacz, od razu.
Wiem.
Daj, nie znam zobaczyć.
Linka. Tak?
A! Opa! Jo!
Mogę ja?
Ja teraz, albo kafel.
Opa!
Ej!
Opa!